Gościem Toruń dwadzieścia cztery T V jest pan Cezary Springer, prezes Stowarzyszenia Hodowców Kotów, no i miłośnik kotów, można tak powiedzieć.
Tak, oczywiście, miłośnik zdecydowanie.
Mówimy, tak, mówimy pies najlepszym przyjacielem człowieka, co natomiast z kotem?
E, Myślę, że kot jest równie dobrym przyjacielem człowieka, jak i, e, e, jak i pies. E, Ja sam jako hodowca mam w domu e, koty, jak również i psy, które, e, które są tak samo wyjątkowe jak koty.
Mieszanka wybuchowa to nie jest.
E, Mieszanka wybuchowa to nie jest. E, Nieprawda jest to, że pies nie zgada się z kotem, czy kot nie zgada się z psem. Wszystko zależy od tego, żeby to dobrze ułożyć i żeby razem ze sobą funkcjonowały.
No właśnie, dla jakich osób poleciłby pan szczególnie kota? Bo wiemy, że koty są troszeczkę innymi zwierzątkami niż psy, są bardziej indywidualistami chyba można by nawet powiedzieć.
No zdecydowanie, zdecydowanie mają inne charaktery niż psy, e, ale koty są polecane przede wszystkim dla tych osób, które nie mają dość czasu, żeby zająć się zwierzakiem, bo w przypadku psów, no wiadomo, że wchodzi w grę spacer, w przypadku kotów em, jest wiele osób, które ma koty w domu i, e, i koty nie są takie wymagające, nie są takie obsługowe. Wiadomo, że kotem trzeba się zająć, bo koty domagają się e, pieszczot, domagają się tego, żeby je głaskać, tak? Em, ale nie ma tego problemu, ponieważ kot załatwia się do kuwety, więc tutaj ten problem wychodzenia na spacery jest, y, jest naprawdę położony bardzo daleko.
Kot rasowy czy mieszaniec?
Wszystkie koty są kochane, tak? E, tyle, że koty, koty rasowe różnią się tym, że mają inne zdecydowanie charaktery. Każda rasa różni się zupełnie czym innym, mają swoje poszczególne cechy przypisane do danej rasy, więc y, wtedy większość osób szuka takiego kota o danych, o danych cechach. I wtedy dlatego, dlatego wtedy stawia się na kota rasowego.
Proszę powiedzieć, jak wyglądają koszty utrzymania kota?
Koszt piasku, myślę to, że to jest koszt około czterdzieści złotych, tak? Em, dobra sucha karma e, dobrego producenta, no to jest koszt mniej więcej około stu złotych. E, plus do tego oczywiście karma puszkowa, a jeżeli nie puszkowa, to mięso, które trzeba kotu ugotować. E, no więc to do tego dochodzi też dodatkowy koszt. E, myślę, że w okolicach stu złotych też.
Ale kupujemy kotka, to musimy go wysterylizować, wykastrować. To też są dodatkowe koszta.
To znaczy, jeżeli jest to, to są dodatkowe koszta, oczywiście, że tak. E, koszty wizyt u weterynarza, jeżeli kotu się coś dzieje, a w większości jest tak, że, że się przez wiele lat nic nie dzieje, tak? Bo no wiadomo, kiedy osobnik jest już starszy, no to wiadomo, że z tych wizyt weterynarza jest więcej. Ale kiedy kot jest młody, podstawowe obowiązkowe szczepienia, odrobaczenie kota, e, i to jest wszystko. A jeżeli chodzi o kastrację czy sterylizację, Kocury muszą być wykastrowane, ponieważ kocury niewykastrowane znaczą teren. No, to jest nie do wytrzymania, <laughs> więc, więc musi być to zrobione.
Pielęgnacja. Czy dużo czasu spędza pan właśnie pielęgnując kota?
To wszystko zależy od ras. To wszystko zależy od ras, bo jeżeli chodzi na przykład o norweskie leśne, Maine Coony, to są koty półdługowłose, tak? Takie koty trzeba czesać kilka razy w tygodniu, żeby nie tylko zostawiały włosy na odzieży, czy nie zostawiały włosów na odzieży, czy nie zostawiały włosów na kanapie, ale również po to, żeby nie, nie supłały się, nie robiły się kotłun, kołtuny, tak, na tej sierści. A jeżeli chodzi o koty krótkowłose, typu kot brytyjski, kot rosyjski niebieski, Cornish Rex, który posiada sam podszerstek, jest to naprawdę minimum pielęgnacji, szczotka z naturalnego włosia, którą można przejechać raz w tygodniu, ale jak ktoś nie chce, to je raz na dwa tygodnie i się nic z tym nie dzieje.
W najbliższym czasie organizuje pan wystawę kotów rasowych. Jakie kotki, jacy hodowcy pojawią się na niej?
To znaczy tak, wystawa będzie trzynastego czternastego październik w liceum numer cztery na Warszawskiej jeden. Jest to sobota i niedziela, dwudniowa wystawa. Na obecną chwilę myślę, że będzie około stu czterdziestu osobników, czyli sto czterdzieści kotów różnych ras, podzielone na różne kategorie, bo koty są dzielone na różne kategorie, są i, są i mioty, są, jest młodzież, jest kot dorosły, osobno są kastraty. Jeżeli chodzi o rasy, właściwie większość ras. Ja nie mówię, że wszystkie, dlatego że nigdy nie jest tak, że są wszystkie rasy, bo jest bardzo dużo rzadkich, rzadkich ras, których jest bardzo mało w Polsce i nie zawsze takie koty są na wystawie, ale z tych takich bardzo popularnych, czyli Maine Coon, kot norweski leśny, kot bengalski, rosyjski niebieski, brytyjski, Cornish Rex, um, Sfinks kanadyjski na przykład, tak. Na pewno będzie kot egipski mały, a jest już naprawdę rzadka rasa. Będzie na pewno jeden, z moich informacji wynika, że jeden na pewno będzie, ale może większe jeszcze takich niesamowitych ras się też zgłosi.
A co trzeba robić, oprócz pielęgnacji, tak myślę, aby ten kot zajmował jak najlepsze miejsca zawsze na tego typu wystawach, żeby osiągał jak największe po prostu oceny?
Przede wszystkim, <laughs> przede wszystkim go kochać. <laughs> Powiem szczerze, jeżeli człowiek się dogada z kotem, to kot, kot się dogada z człowiekiem, tak? Jeżeli, jeżeli współżyjemy z tym kotem na tyle dobrze, że możemy go zabrać na wystawę, to możemy zrobić z nim wszystko. Wiadomo, że każdy zwierzak stresuje się, tak? Podróżą. Niektóre koty nie lubią wystaw, to nie ma co ukrywać. Ale większość kotów, większość kotów lubi te wystawy, większość kotów lubi, um, lubi to, że, ich się po, że je się po prostu pokazuje na ręku, e, że osoby podchodzą, że osoby głaszczą, tak, e, że, że są w centrum zainteresowania, bo większość kotów e, tak naprawdę lubi być w centrum zainteresowania.
E, Co Państwo oceniacie na tego typu właśnie wystawach?
To znaczy tak, na wystawie przyjadą sędziowie, jest sędzina, która przyjedzie z Białorusi i druga sędzina przyjedzie z Francji. E, Sędziowie mają określony typ, e, są wzorce każdej rasy i według każdego wzorca ocenia każdą poszczególną rasę. E, Pod względem ocen, do, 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 znaczy do tej oceny bierze się wszystko, tak? Wiadomo, że tak jak człowiek, każdy ma uszy, nos, tak, oczy, tak samo kot, każdy ma uszy, os, nos, oczy, ale rozstaw oczu, rozstaw uszu, długość uszu, długość ogona, e, budowa ciała, tak, im bardziej idealny, tym, tym ma większe szanse na to, żeby wygrać tą wystawę.
Im bardziej idealny, tak, tym lepsza ocena. Czyli to są takie parametry, na które właściwie nie mamy wpływu.
E, są to parametry, na które nie mamy często wpływu. Oczywiście, że tak. Znaczy doświadczeni hodowcy zawsze wybierają sobie em, najlepszy egzemplarz, tak, taki, który, e, który będzie wiadomo, że będzie osiągnął sukcesy na wystawie, to jest raz. A, a dwa, to jest to, że wiadomo, że potomstwo po danych rodzicach będzie miało, będzie dalej przekazywało te najlepsze cechy i najlepsze geny, a każdemu hodowcy zależy na tym, żeby osiągnąć jak najlepiej, jak najwięcej tych najlepszych genów, żeby być jak najbliżej standardu rasy.
Proszę jeszcze raz przypomnieć, kiedy będzie wystawa.
trzynastego czternastego październik, jest to sobota i niedziela w liceum numer cztery na Warszawskiej jeden.
Zapraszamy wszystkich i bardzo dziękuję.
Zapraszamy wszystkich od dziesiątej do siedemnastej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.